Siemanko, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jedziemy z typami ćwierćfinały Mistrzostw Świata w Katarze dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wczoraj był fantastyczny dzień. Działo się naprawdę niesamowicie. Dzisiaj mam nadzieję, że będzie co najmniej tak samo, ale liczę, że może być jeszcze lepiej, szczególnie w spotkaniu Anglia-Francja. To będzie naprawdę bitwa, tak jak wczoraj Holendrzy zagrali z Argentyną. Tam się działo na boisku niesamowicie. A my zaczniemy sobie analizę od spotkania Maroko kontra Portugalia. Tutaj obstawiam, że Portugalia wygra w regulaminowym czasie gry. Rzuty rożne drużyn, każda drużyna co najmniej dwa rzuty rożne. I kurs całkowity takiego zdarzenia wynosi dwa trzydzieści dwa. Ostatni raz obie ekipy spotkały się też na Mistrzostwach Świata, tylko w dwa tysiące osiemnastym roku. Wtedy to Portugalia wygrała po bramce Cristiano Ronaldo jeden zero. W tamtym spotkaniu było aż dwanaście rzutów rożnych, obie ekipy miały tych rogów nabitych sporo. Co ciekawe, Mar- Maroko miało jeszcze więcej rożnych od Portugalii. Maroko bardzo zmęczone było po dogrywce z Hiszpanami. Tam praktycznie cały czas musieli biegać za piłką. Nie mieli żadnej okazji tak naprawdę. Więc cały czas cierpieli na boisku i tracili siły. Natomiast Portugalia rozwaliła Szwajcarię aż sześć do jednego. Tam był pogrom po prostu Portugalii i pokazała, że może tutaj bić się o Mistrzostwo Świata nawet. Kapitalna forma João Felixa, on mi się tam chyba najbardziej w tym spotkaniu podobał. Oczywiście ten zmiennik Cristiano Ronaldo też zaimponował, trzy brameczki, także będziemy dalej obserwować na pewno Portugalię. A jeżeli chodzi o te rzuty rożne, Portugalia zawsze, czyli cztery spotkania rozegrane i w czterech spotkaniach zawsze te rzuty rożne były co najmniej dwa, zawsze tam było około pięciu, sześciu albo więcej. Natomiast Maroko tutaj jest słabo, bo tylko jeden raz na cztery mecze udało im się uzbierać dwa rzuty rożne. Czasami było to nawet po zero, jak w ostatnim meczu z Hiszpanami, czy jakieś tam spotkanie w grupie też mieli zero, z tego co widziałem. Średnio, ale jak Portugalia zdobędzie bramkę, oni na pewno się otworzą i pójdą hura do przodu i wtedy myślę, że te rzuty rożne tutaj pojawią się. No i na koniec Argentyna, Francja, czyli cały świat czeka na ten pojedynek. Dwie fantastyczne ekipy. No i tak szczerze mówiąc, nikt nie wie, która jest lepsza tak naprawdę. Na każdej pozycji są świetni zawodnicy. No ale zobaczmy, co tu gramy. Gramy też rzuty rożne powyżej półtora rogu każdej drużyny. Oprócz tego gramy to, że co najmniej w tym spotkaniu będzie sześć rzutów rożnych i co najmniej dwie bramki po kursie jeden osiemdziesiąt dwa. Ostatni bezpośredni pojedynek obu tych ekip był w dwa tysiące siedemnastym roku. Wtedy było aż dziesięć rzutów rożnych i uwaga, było pięć bramek. Nie mamy nic przeciwko, żeby historia się powtórzyła. Zobaczyliśmy tak dobre widowisko. Jeżeli chodzi o rzuty rożne, Anglia oraz Francja w czterech spotkaniach zawsze notowały co najmniej dwa rzuty rożne i przekraczały barierę w meczu ogólnym co najmniej sześć rzutów rożnych. Zawsze tam był duży zapas, więc myślę, że tutaj o rożne nie powinno być żadnego problemu. Jeżeli chodzi o dwie bramki w meczu, Francja tylko raz nie osiągnęła tej granicy, to było spotkanie z Tunezją, ale tam wiemy, że Francja wychodziła rezerwami, także to spotkanie jakby nie, nie patrzymy na to spotkanie za bardzo. Anglia również ma bilans cztery na trzy, czyli trzykrotnie udało im się zdobyć ten over półtora bramki. No i co? Myślę, że jest ten typ bardzo solidny. To jest trzeci próg progresji, dlatego gramy to za czterdzieści złotych. Kurs całkowity wynosi cztery dwadzieścia dwa. Ewentualna wygrana to jest sto czterdzieści dziewięć złotych. Ja bym chciał Cię jeszcze tylko zaprosić do subowania tego kanału oraz polubienia mojego Facebooka. Link znajdziesz w opisie. W opisie również jest regulamin do konkursu. Spotkanie konkursowe to będzie Anglia kontra Francja. Tam jest wszystko opisane, co trzeba zrobić, żeby brać udział w zabawie, a sponsorem tego konkursu jest bukmacher NOBLEBET. Link do nich znajdziecie w pierwszym komentarzu pod spodem. Dzięki za uwagę, pozdrawiam.